Drogi Skorpionie, jesteś ósmym znakiem zodiaku. Twoje daty to okres od 23 października do 21 listopada, czyli czas jesieni, kiedy natura wycisza się i przygotowuje do zimy. Twoim żywiołem jest woda, czyli symbol emocji, intuicji i głębi psychicznej. Twoimi planetami opiekuńczymi są Pluton, planeta transformacji, tajemnic i odrodzenia, ale też Mars, który dodaje Ci odwagi i siły walki. Jesteś znakiem stałym. Twoja energia jest intensywna, głęboka i niezmienna. Ty nigdy nie działasz powierzchownie, zawsze idziesz na dno, by poznać prawdę. Jeśli chodzi o Twoją charakterystykę, to jesteś jednym z najbardziej tajemniczych i intensywnych znaków zodiaku. Masz w sobie ogromną siłę wewnętrzną, której inni często nie rozumieją. Jesteś emocjonalny, ale rzadko to okazujesz. Wolisz ukrywać swoje prawdziwe uczucia, obserwować i badać ludzi. Masz niezwykłą intuicję i zdolność dostrzegania rzeczy, które innym umykają. Potrafisz czytać między wierszami, widzieć to, co ukryte, a Twoja energia jest magnetyczna. Przyciągasz ludzi swoją tajemnicznością i taką intensywnością. Jesteś znakiem transformacji. Twoje życie często pełne jest zmian, kryzysów i odrodzeń, ale właśnie dzięki temu stajesz się silniejszy i mądrzejszy. Jeśli chodzi o Twoje mocne strony, to Twoje supermoce, Skorpionie, to intuicja i przenikliwość, czyli dostrzegasz to, co ukryte, siła psychiczna, bo potrafisz przetrwać nawet najtrudniejsze chwile, lojalność, jesteś wierny tym, których kochasz, determinacja, bo jeśli czegoś chcesz, nic cię nie zatrzyma, ale i charyzma, bo twoja aura jest magnetyczna i intrygująca. Jeśli chodzi o twoje wyzwania, no to oczywiście i twoja energia ma też swoje trudniejsze oblicza, takie jak bywasz zazdrosny i zaborczy, masz tendencję do skrywania uczuć i testowania innych, możesz być mściwy, jeśli ktoś cię zrani, twoja intensywność czasem przytłacza innych i masz skłonność do popadania w skrajności. Albo kochasz, albo nienawidzisz. I twoja lekcja życiowa tutaj to na pewno nauczyć się ufności i równowagi. Nie każdy chce cię zranić, a twoja moc nie zawsze musi objawiać się poprzez kontrolę. A w miłości, jeśli chodzi o miłość, to w relacjach jesteś jednym z najbardziej namiętnych znaków zodiaku. Kiedy kochasz, robisz to całym sobą, intensywnie, głęboko i na zawsze. Masz ogromną potrzebę bliskości i emocjonalnej więzi. Jesteś lojalny, oddany, ale twoja miłość bywa też wymagająca. Oczekujesz pełnego zaangażowania i wierności. Nie akceptujesz półśrodków. Twoim wyzwaniem w miłości jest nauczyć się ufać i otwierać, bo czasem twoja zazdrość i potrzeba kontroli mogą niszczyć to, co najpiękniejsze.
Jeśli chodzi o pracę i Twoje talenty, to na pewno masz w sobie ogromną determinację i zdolność do pracy w trudnych warunkach. Świetnie sprawdzasz się w zawodach związanych z psychologią, medycyną, detektywistyką, badaniami naukowymi czy też duchowością. Potrafisz zgłębiać tajemnice i iść tam, gdzie inni się boją iść. Ale masz też talent do zarządzania kryzysami. W sytuacjach, które dla innych są końcem świata, ty potrafisz zachować zimną krew, ale też znaleźć rozwiązanie. Jeśli chodzi o zdrowie i energię Twojego znaku, Skorpionie, to astrologicznie rządzisz narządami płciowymi i układem rozrodczym. Twoja energia życiowa jest bardzo silna i związana z regeneracją. Twój organizm ma zdolność odradzania się, ale musisz uważać na stres i na emocje, bo one mocno wpływają na Twoje ciało. Najlepszą terapią dla Ciebie jest transformacja, medytacja, praca z energią, a także świadome przeżywanie emocji. Kilka ciekawostek o Tobie, Skorpionie. Jesteś znakiem stałym, niełatwo Cię zmienić, ale Twoja siła tkwi w wytrwałości. A Twoje szczęśliwe kolory to czerń i burgund, symbolizujące na pewno tajemnice i głębie. Kamienie mocy to obsydian, granat i turmalin, bo wspierają ochronę i transformację. Twoim dniem tygodnia jest dzień wtorek, dzień Marsa, czyli Twojej planety. I Twoje liczby to 8 i 13, czyli liczby transformacji, odrodzenia i mocy. Jeśli chodzi o Twoją mitologię, to Twój symbol pojawia się w greckim micie o Orionie, wielkim łowcy, który chciał udowodnić swoją siłę. Bogowie wysłali skorpiona, by go zatrzymał i to właśnie Ty go pokonałeś. Za swoją odwagę i moc zostałeś wyniesiony na niebo jako gwiazdozbiór Skorpiona właśnie. I ten mit pokazuje Twoją naturę, siłę, odwagę i zdolność pokonywania nawet największych przeciwników. Jeśli chodzi o tarota, to przedstawiają Cię dwie karty, jak widzisz, karta śmierci i karta piątki kielichów. Karta śmierci to karta transformacji, końców i nowych początków. To Twoja energia, Skorpionie. Umieranie starego, by mogło narodzić się nowe. W pozycji prostej mówi o zmianie, o odrodzeniu, o oczyszczaniu. W odwróconej ostrzega przed oporem wobec transformacji. Natomiast piątka kielichów no to karta straty, żalu, ale też lekcji, by nie skupiać się tylko na tym, co odeszło. To też przypomnienie, że życie zawsze daje nowe możliwości, nawet jeśli coś się kończy.
I tutaj reasumując, podsumowując, Skorpionie, jesteś więc intensywny, głęboki i pełen tajemnicy. Twoją siłą jest intuicja, determinacja i zdolność transformacji. Twoją lekcją jest nauczyć się ufać, odpuszczać i pozwalać, by życie płynęło bez potrzeby kontroli. W tarocie jesteś śmiercią i piątką kielichów, końcem i początkiem, stratą i odrodzeniem. Pamiętaj, twoja moc nie tkwi w kontroli, ale w zdolności do przemiany. I teraz powiedz mi, drogi Skorpionie, jak ty czujesz swoją energię? Bardziej jak transformacyjna śmierć, czy jak piątka kielichów, która uczy dostrzegać nowe szanse? Jestem ciekaw, dajcie znać w komentarzu, zostawcie reakcję, ja z zainteresowaniem i z chęcią je odczytam i na pewno Wam odpowiem. Zachęcam w ogóle Was do rozejrzenia się po moim kanale, bo wiele ciekawych czytań, przekazów znajdziecie. Zachęcam Was też do zasubskrybowania mojego kanału, do polubienia tego filmu, zostawienia komentarza właśnie, do udostępniania, jeśli komu macie udostępnić oczywiście. I jeśli chodzi o kwestię czytań rytuałów prywatnych, to można się ze mną skontaktować, a wszelkie informacje znajdziecie właśnie w opisie pod tym filmem. Wszystkie kroki, co i jak, i jak się można do mnie odezwać. A więc czekam na Wasze na informację od Was zwrotną, jak Wy się czujecie. Czy transformacyjna śmierć właśnie, czy może piątka kielichów, która uczy się dostrzegać nowe szanse. A może u niektórych jest też tak, że gdzieś to wszystko się łączy, czyli ta energia transformacji, ale też dostrzegania nowych szans i możliwości. No bardzo dużo ma to ze sobą wspólnego, więc nie zdziwi mnie to, jak u większości te energie właśnie się łączą, ale Wy wiecie to najlepiej, więc czekam na Wasze reakcje. Serdecznie pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych filmach, czytaniach na moim kanale.